Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Computex, dzień drugi. Dzisiaj będzie vlog z najciekawszych stanowisk na Computexie. Nie tylko, bo jeszcze wieczorkiem wpadam na Fraktala, ale to jest poza Computexem, jest to w Taipei 101 na 88 piętrze. Tam niestety będę musiał nagrywać taką mniejszą kamerką, także weźcie to pod uwagę, że nie będzie idealnie z dźwiękiem, bo nie będę miał operatora ze sobą. Mam tylko zaproszenie ja, także musicie wybaczyć. Jedziemy. A teraz jesteśmy na stanowisku polskiej marki ENDORFY. W tym roku widzę, że panowie tutaj odstawili sztosik ze stanowiskiem. Za chwilkę powiem Wam coś na temat myszki, ponieważ na myszce się nie znam, to będzie gość specjalny, ale to niespodzianka. No i jeszcze pokażę Wam jedną rzecz, bo tak naprawdę z takich nowości, powiedzmy, to jest tylko Fortis w wersji Black, czyli jak była Fera 5 Black, tak jest Fortis 5 Black. Także teraz może przejdziemy na stanowisko z myszką. W oczekiwaniu na eksperta od myszek to jeszcze powiem Wam jedną rzecz, bo okazuje się, że już w końcu ENDORFY wprowadziło przewody 16-pinowe do zasilania nowych kart NVIDIA, także mamy dwie końcóweczki 8-pinowe, które wpinamy w zasilacz, no i końcóweczkę 600W, którą wpinamy w kartę graficzną. Także wszystkie Supremo FM5 te przewody otrzymają. Także jeżeli nie macie, muszę się spytać, dopytam się i dam Wam znać, albo gdzieś tutaj zrobimy napisik, czy można sobie osobno to domówić, jak to wygląda i tak dalej. Także to dla Was ogarnę i się dowiem. Co to za myszka?
Dzień dobry, widzę, że wybrał pan super myszkę. Przepraszam, pan tu pod...
Ja tylko OLX-em handluję.
No właśnie. Super myszka, nowość od ENDORFY. Jest to Leaf Plus Wireless. Totalnie nowa myszka nowej generacji. Można powiedzieć taki mały następca Lixa. 69 gramów, czyli lekka, ale niech pan dotknie.
Ale ja wolę cięższe na przykład i co?
A grał pan kiedyś w Fortnite'a?
<clears throat> Nie.
No to teraz pan zacznie i doceni pan lekkość myszki, bo tam jest ważna przy budowaniu.
Pomidor. Pomidor.
Ręka musi chodzić tak.
Okej, dobra.
Gramów.
Dobra, panie, ale jaki sensor tu jest? Bo, no właśnie.
Sensor PAW 3395, topowy sensor, naprawdę. I tutaj zero ściemy, jest 2,4 GHz. Można sobie ją też wyłączyć, to taka nie będzie.
A to wtedy nie będzie działać? A, dobra, okej.
Super, super opcja, ale jest też Bluetooth.
Aha.
I teraz tak, Bluetooth raczej nie polecam, raczej 2,4 GHz i teraz odchodzisz od biurka
Na kablu lepiej, co?
I ładujesz.
i ładujesz.
Tego się domyśliłem.
No i
Dobra, ale to po co jest tutaj to? O, USB.
no odzyskujesz sobie, no bo
Dane. Aha, czyli to co, ona...
no nie no, sobie, możesz sobie tak.
Nie?
Przede wszystkim możesz sobie tu przyczepić tego dongla.
Ale to czekaj, to nie jest dongle, który się łączy z komputerem i ten dongle się łączy z tym, z tą myszką, czy jak?
Tego, no nie, tu jeszcze trzeba tego dongla wstawić.
Aha, wpiąć, okej, dobra.
I wtedy on jest bardzo blisko myszki, no bo wiesz, biurko tu i dokładnie.
I nie ma gubienia sygnału.
I sygnał jest bardzo mało rzeczy, które może ci przeszkodzić w tym, żeby ten sygnał się zakłócił, to raz. Ale jeżeli sobie będziesz bardzo uparty i tego dongla sobie wepniesz gdzieś tam w dół, to sobie przynajmniej odzyskasz USB jedno i...
I tyle.
Aha, dobra.
No i jeszcze podświetlenie, nie?
A, USB w kompie, dobra, kumam.
Ale to już... No.
Ale mogę też i przewodowo używać, tak? A ile na baterii działa?
Możesz, no nie? Ile na baterii? No tak zależy, no czy właśnie z podświetleniem, czy bez. Tak do 160 godzin.
Czyli właściwie miesiąc pracy na etacie.
Ale to w Excelu 160 godzin.
No w Excelu to nawet pewnie będzie 159.
Nie, dobra, tak poważnie. Ja się na myszkach nie znam, także dziękuję za...
Powiem tak, nie...
Ale jedno chociaż używasz.
A, używam, tak.
To jest myszka z takim potencjałem, którego pan nawet nie jest w stanie wykorzystać.
Nie wykorzysta. Okej.
Ale warto mieć chociażby dla tego designu.
No właśnie, bo wcześniej, widzisz, ja się nie znam, ale wiem, że poprzedni model, no nie wiem, czy poprzednik, czy był plaster miodu.
Ocena. Czy inna, no taki też dziurkacz, no. No, a teraz jest trójkąciki. Każdy mężczyzna lubi trójkąciki, to wiadomo. Mówię o pizzy oczywiście.
A,
I teraz jeszcze jedna rzecz, a propos pizzy. Jest jeden minus tej myszki, a mianowicie taki, że nie polecam jeść używając, bo tam może nam nawpadać.
no wpadać.
A to, także to jest dla czyścioszków myszka. To, co ja mogę powiedzieć, ale ja w ogóle nie jestem z tego stoiska, ja tu nie pracuję, ja tu w ogóle nie...
A to tak?
Ja byłem przechodnim. Do widzenia, pozdrawiam.
A, to na razie. No to wszystko już teraz wiecie o myszce Leaf Plus Wireless. Pozamiatane. Dobra, bo strasznie busy są tutaj na tym Endorfy i kurczę, musiałem zabrać konkurencji te chłodzenia. Dobra, Fortis 5 Black, czyli mamy wersję zwykłą bez podświetlenia, cała czarna, czyli różnica tylko i wyłącznie malowanie. Robiłem zresztą takie teściki Fery 5, także to malowanie faktycznie nie wpływa jakoś ujemnie na temperatury. No i druga wersja to jest oczywiście z podświetleniem ARGB, także mamy podświetlany wentylator, Fluxus rzecz jasna. Różnica oczywiście tylko i wyłącznie w podświetleniu. No i mamy podświetlenie na Fortisie na górze, na tym plejcie. Także te chłodzenia niedługo, nie mam dokładnie jeszcze daty premiery, mają się pojawić właśnie w sprzedaży. No i tyle tak naprawdę to jest takich rzeczy, których jeszcze nie widzieliście u mnie na kanale, jeżeli chodzi właśnie o markę Endorfy. Liczyłem na to, że zobaczę Grandisa 5, ale niestety, jak pewnie oglądaliście mój podcast z Piotrem Pietrasem, no to na ten temat mówiliśmy. Grandis będzie, nie wiem czy Grandis 5, ale będzie, pojawi się. Będą też jakieś rzeczy, które podobno no, w jakimś stopniu zaskoczą. Także na to czekamy, a na chwilę obecną to wszystko, jeżeli chodzi o markę Endorfy i ich stanowisko na Computexie. Jestem teraz na DeepCoolu. No i zobacz, taka ciekawostka. Mamy podstawę chłodzenia powietrznego w postaci komory parowej. Podobno dzięki temu DeepCool mógł podnieść wydajność tego chłodzenia o 20 watów. Chodzi o TDP. Wiecie, że TDP to jest ilość wydzielonego ciepła wyrażona w watach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce, bo DeepCool tam pewnie chętnie mi sampla wyśle. Generalnie zobaczcie, chłodzenie dwuwieżowe, ale ta pierwsza wieża jest taka tyci-tyci. Dlatego, że one są, jak wiecie, pewnie obudowane, więc to wszystko musi być tak skonstruowane, żeby pasowało. Mam jedno chłodzenie, akurat nie to, które teraz Wam chcę pokazać, to jest Assassin 4 VC Vision.
Z wyświetlaczami, także ja będę robił też teścik zasilacza, przepraszam, zasilacza, chłodzenia Deepcoola właśnie z wyświetlaczem. To Wam wszystko powiem, jak to wygląda. Natomiast mój ma, o, to będzie chyba ten, tutaj Kuba przejdziemy z boku może. Ja mam ten model. Także ten mi się wydaje fajniejszy od tamtego. Ciekłokrystaliczny wyświetlacz. Także chłodzonko dla Was przetestuję i może pokażę Wam zasilacze, którego testów, zasilacz w sumie, którego testów nie ukończyłem, bo spalił mi się tester, ale zasilacz naprawdę zapowiada się fajnie, to już jest standard 3.1, ATX 3.1 i wsparcie dla PCI Express 5.1, czyli też nowa kostka 2x6 pin. Tu jest właśnie ten zasilacz, akurat w wersji białej, moc 1000 W, ale zobaczcie, bardzo kompaktowa jednostka, czyli tutaj mamy 15 cm zaledwie, w każdej obudowie prawie Wam się zmieści. Jedynie co zauważyłem, to nie było trybu półpasywnego, aczkolwiek wentylator był cichy. Jak mówię, testów nie udało mi się ukończyć, ale zapowiadały się one zacnie. Mamy logo Deepcoola, nie podświetlane wprawdzie, ale jest takie delikatne logo Deepcoola, jak to ma miejsce w przypadku ich chłodzeń. Także zasilacze fajne, mam nadzieję, że tester przyjedzie do mnie nowy już niedługo i będę mógł dla Was do testów zasilaczy wrócić. A jeszcze jedna rzecz dość istotna w tym zasilaczu, mianowicie wszystkie przewody są w oplotach. Nie są to wprawdzie takie typowo nylonowe oploty, one są takie delikatnie śliskie. Lipton, czujesz?
Tak.
Czujesz?
Zdecydowanie.
Tak. Ale każdy jest osobno osliwowany, czyli jak to się mówi, opleciony.
Opleciony.
Także to jest też fajna sprawa, a zasilacze są naprawdę w dobrej cenie, bo z tego co się nie mylę, 750 450 zł. I też zobaczcie, że przewody nie są sztywne. A to jest dla mnie akurat istotne, bo w wielu przypadkach mamy na przykład na końcu przewodów kondensatory, to potem wszystko jest owinięte taką, wiecie, tą koszulką termokurczliwą i później ciężko jest gdzieś to dogiąć. A tutaj mamy naprawdę bardzo elastyczne. I nie ma znaczenia, czy to jest przewód 24 pin, czy to jest EPS, czy to jest właśnie peryferia. Wszystkie są w oplotach. Coś czuję, że to będzie hit. Niestety na stoisku Noctua jest dość busy, że tak się wyrażę. Dużo osób, także tylko krótko o tym chciałem Wam pokazać i powiedzieć. Pierwsza rzecz to projekt, prototyp w sumie chłodzenia IO pasywnego, czyli na zasadzie grawitacji, bez żadnej blokopompy. To może być sztosik, no ale kiedy to wejdzie do produkcji, nie mam pojęcia. Przynajmniej taką informację dostałem wczoraj, jak rozmawiałem z Jacobem. Natomiast rzecz, która się za chwilkę pojawi, czyli Noctua NHD 15G2 z różnymi podstawami pod Intele. Chodzi oczywiście o tą 12, 13, 14 generację. Chodzi o to, że jeżeli macie na przykład bardziej wklęsłego IHS-a, to wybieracie podstawę bardziej wypukłą. Im mniej wklęsły, tym mniej wypukłą. Jedyne moje pytanie jest takie, jak klient końcowy będzie wiedział, którą podstawę wybrać. Także tu może być troszeczkę ciekawie, ale No coś takiego jest i chciałbym to przetestować. Poprosiłem o sample, pewnie sample dostanę i w tym momencie zobaczymy, czy faktycznie są jakieś różnice w wydajności znaczące, czy też mniej znaczące. Ja akurat mam czapkę wklęsłą, więc będzie to łatwe do sprawdzenia. Hajta chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Obudowy, które zrobiły dość dużą furorę na YouTubie. Czyli mamy taki fajny wyświetlacz, no i generalnie skrzynka dość nietypowa. Rozmawiałem z przedstawicielem właśnie tej marki wczoraj. Być może uda się, że sampelki do mnie przyjadą. Także obudowę Wam tylko tutaj no pokażę. Widzieliście o mnie jednokrotnie pewnie na innych kanałach, ale pokażę Wam coś moim zdaniem jeszcze bardziej ciekawego, także chodźcie. Chłodzenie AIO. Zobaczcie, generalnie tak, to jest pompa wbudowana z tego, co się orientuję w chłodnicę, ale czajcie ten wyświetlacz w postaci takiego smartfona starego, który wychodzi właśnie z tej podstawy bloku wodnego. No podoba mi się to, powiem Wam szczerze, takie jest inne, nie? Poprosiłem też właśnie o sampla czegoś takiego. Powiedzieli, że jak już będą dostępne, to postarają się mi wysłać. U G-Skilla zawsze można liczyć na efekty specjalne, także byliśmy tu w zeszłym roku, jestem w tym roku. Tutaj zobaczcie, tym razem 14900 KF na 7 GHz wykręcony. No bez tego azotu to sądzę, że wiecie, co by tu się działo, nie? Teraz jest chłodniutko, a wtedy byłoby bardzo cieplutko.
Darek, co to masz?
CAMM2. Nowy standard pamięci RAM.
Come to papa.
Come to Papa. Nie mamy zbyt dużo informacji, kiedy to będzie takie już ogólnodostępne, kiedy to będzie zaimplementowane. Jest wiele rzeczy pod NDA jeszcze, no ale to jest właśnie coś, co ma pojawić się w niedługim czasie. Pytanie, czy to wypali, bo CAM 1 nie wypalił. To było przez krótki czas i to w ogóle się nie przyjęło. Także generalnie jesteśmy na G-Skillu, gdybyście nie wiedzieli. Jest kilka nowych produktów, też o jednych nie mogę nic mówić bez NDA. Także no nie będę Wam tutaj nic ściemniał. Pokażę Wam tylko teraz, co już było ogłoszone tak oficjalnie, czyli mamy pamięci Royal, które pamiętacie pewnie z DDR4, także idziemy teraz do Royali. No to chodzi o to, że mamy te takie ala diamenciki na pamięciach. One są podświetlane, także wersja srebrna, wersja złota. Tak to wygląda, ale chciałbym Wam pokazać, bo podobno właśnie już jeden system działa z CAM 2. I zaraz Cindy nam pokaże, jak to wygląda. Także idziemy na stoisko. Także tutaj mamy już właśnie systemik, który działa z CAM 2. Na razie zobaczcie, nie ma na nim żadnego radiatora i nie mam też odpowiedzi, kiedy takie radiatory się pojawią i czy się pojawią. Nie mam pojęcia, jak to będzie z temperaturami wyglądało.
Dotknij, czy ciepłe.
A wiesz co? Nie, chłodne, bo zobacz, tu wentylatorek wieje na to, także to jest chłodzone.
Aha.
W tym przypadku jest to moduł 48 GB, 7800 MTS, czyli megatransferów na sekundę.
Z opóźnieniami CL36, także no sztosik bym powiedział. Zobaczymy. Także tutaj, o może Kuba pokaże, że patrz, akurat jest CPU Z pokazane, także mam pamięci 3900 taktowanie, tak, to jest. 36, 48, 48. I to działa na Intelu 14900KF. Ty, 14900KF i takie chłodzenie, patrz Kuba. Takie ciupkie?
A on jest podkręcony czy nie?
Nie no, co ty. No na stoku działa, ale boostuje do 5,7 GHz. Temperaturek nie ma podanych. No dobra. To czekamy na CAM 2. To jest tak, CAMM 2. Powiem tak, kopara mi opadła delikatnie, bo mówię, kurde, 8000 MHz, 96 giga w czterech kościach, ale na czym? Na Threadripperze, czujecie bazę? Żeby nie było, patrzcie, Threadripper 8000 MHz, CL38 na płycie Asusa. Tego się nie spodziewałem.
Gdzie to twoja kopara, jak się padła?
Okazuje się, że tamto to jest nic, to jest pikuś, <laughs> słuchajcie. AM5 na 670E, 10 600 megatransferów z Ryzenem 8600G. 8500G, sorry, przepraszam. Także tutaj też Kuba pokaż. No widzisz, da się? Da się. Tutaj tak szybciutko płyty nowe pod Ryzen 9000, czyli X870 i X870E. Piotrek, tutaj takie pytanko, bo obydwie, bo tu kiedyś E, A, B, Z, no to było kwestia PCI Express 5.0, tak, dla dysku.
Tak, zgadza się.
A tutaj tak naprawdę mamy i tutaj PCI Express 5.0?
W teorii według AMD powinno być dla obu chipsetów powinno być dostępne PCI 5.0 dla karty graficznej.
No właśnie. No właśnie, także zobaczymy jak to już, no premiera niedługo, tak? Lipiec, mogę już oficjalnie to powiedzieć, tak było.
Koniec lipca. Nie wiem, u mnie pojawiła się informacja taka.
To ja też mówię, że koniec lipca będzie premiera, także tu mamy płytki i mamy płytki pod Intela, natomiast tam jest ciekawa <laughs> sytuacja, ja to pokażę wam, dobra?
Koniec lipca.
No i tu zobaczcie, nie ma informacji, jakie to jest chipset, tak? Także to jest wszystko ściśle tajne przez poufne. Tak akurat jesteśmy na stoisku ASRocka, także są płyty ASRocka. No ale jak widać, ani na specyfikacji, ani na płytce nigdzie nie uświadczycie tego, jaki to jest właśnie chipset płyty głównej. No, także taka ciekawosteczka, czyli niedługo spodziewamy się procesorów nowych Intela. Będzie ciekawie, będzie fajnie, bo w końcu są premiery, w końcu będzie można coś wam pokazać. Także tyle ze stoiska ASRock. Idziemy dalej. Tu jest sztosik, komputer, który będzie dedykowany tylko i wyłącznie pod AI i mało tego, będzie do kupienia, czajcie? A zobaczcie do środka, tu mamy ciecz i to nie jest olej mineralny podobno, także wszystko jest chłodzone cieczą. Oczywiście na tyle mamy wentylatory, radiatory i tak dalej.
W wersji finalnej, bo to też jest prototyp, będzie można otworzyć sobie górę i to wszystko wyciągnąć podobno. Tutaj to jest projekt Thermaltake'a i w tym momencie leci test, który obciąża procka na około 300 W, to jest Xeon na płycie W790 i zobaczcie na temperatury. Na procesorze 57 stopni Celsjusza, na karcie... A, package, dobra, czyli mam tak, CPU, ogólny wynik 57, na package mamy 63, na GPU hotspot, czajcie? Hotspot, a są dwie karty, 40 stopni Celsjusza. Są to jakieś Radeony, widzę, Phantom Gaming, a jakie zaraz wam powiem, 7800 XT.
Ja mam pytanie.
Tak.
Czy jak sobie zdejmiesz tą górę, to można tu smażyć frytki?
Ale bekon, frytek nie, ale bekon można usmażyć. Jajeczko ewentualnie da się. To, ale tu chłodniutkie jest.
Chłodniutkie jest.
Także, no powiem tak, sztosik. I to będzie, bo tutaj jeszcze nie ma przedstawiciela marki. Rozumiem, że to jest projekt Thermaltake'a.
Tak.
Czyli to jest projekt Thermaltake'a.
Projekt Thermaltake'a, natomiast tu jeszcze jakaś firma Timax jest, która pewnie dostarcza tą ciecz.
Okej.
Obudowa jest Thermaltake'a.
Ja jestem ciekawy tylko, jak to będzie transportowane.
Bez cieczy.
Czy bez cieczy pewnie, nie?
Bez cieczy dostaniesz pewnie w pakiecie i sobie wlewasz.
Czyli dokładnie. Dostaniesz banieczkę, cyk i dwójeczka.
Cyk. No i z tyłu jeszcze możesz zobaczyć, że tu są wentylatory odprowadzające, powiewające, a tu są akurat wiewające z tej strony.
Ale dmucha, ja pierdzielę.
No, a zobacz tutaj jaka jest bateria. Z tyłu. Patrz, ile wentylatorów jest i...
Czekajcie, muszę zajrzeć. O kurde, panie.
Próbuję to pokazać.
6 wentylatorów. Da się radę pokazać? Się nie da rady pokazać.
Ale temperatury są piękne.
Coś jeszcze?
Tutaj wszystko. FSP pewnie znane wam jest głównie z zasilaczy. Szkoda, że ta marka generalnie nie jest jakoś super popularna w Polsce, bo oni robią naprawdę dobre zasiłki. Mało tego, przecież wiele firm z ich OEM-ów korzysta. Natomiast teraz okazuje się, że w tym roku prawdopodobnie wrzesień, październik będą wypuszczali na rynek chłodzenia. Mamy chłodzenia IO i tutaj od 240 po 480, aczkolwiek nie mają 280, co jest dla mnie dziwne. Na 480 to już taki niezły klocek. Ciekawy jestem, czy jakaśkolwiek obudowa będzie wspierała takie chłodnice, nie? Ceny jeszcze dokładnie nie znam, około 130 dolarów za 360, ale wiecie jak to jest, podatek od nowości, cło i tak dalej, i tak dalej. I wypuszczają jeszcze chłodzenia powietrzne, jedno- i dwuwieżowe, w dobrych podobno cenach, bo około 60 dolarów. Oczywiście jak to jest w Polsce, jak to się przekłada na polskie pieniądze, to wiadoma sprawa, także tego nie jestem w stanie wam teraz powiedzieć. Także nie tylko zasilacze, ale i chłodzenia i z tego co wiem też obudowy. Mam nadzieję, że za chwilkę zobaczymy, że coś ciekawego nam pokażą.
No to co, zasilacze, jak już na FSP jesteśmy i teraz się okazuje, że seria Hydro nie będzie kontynuowana. Będą trzy nowe jak gdyby brandy tej marki. Pierwszy z nich to jest Vita, czyli taki entry level od 600 do 1000 watów i jest on już podobno dostępny, w X-Komie można go kupić, akurat nie w kolorze białym, ale czarnym. Dalej, drugi taki level średniej półki powiedzmy to jest Advan, nie wiem, czy dobrze wymówiłem. Też moc około do 1000 watów i najwyższy model zasilaczy, czyli Mega TI, czy też TI jak to woli. I tutaj TI, przepraszam, tak, TI. Tutaj ten Wam może pokażę, akurat moc tego to 1350 watów. No i będziemy mieli oczywiście standard w ogóle we wszystkich tych zasilaczach będziemy mieli standard PCI Express 5.1, przepraszam, i ATX 3.1. Tu mamy, zobaczcie, aż dwa wejścia do tych przewodów, to są te 6 plus 6, czyli te nowe, czyli spełniające standard PCI Express 5.1. Także taki zasilacz może zasilić, powiedzmy, karty, zasilacz zasilić, wiecie, o co chodzi. Karty, które mają dwa takie wejścia, na przykład Hall of Fame od KFA2 takie wejścia dwa właśnie posiada.
Tak, i ja wykorzystuję tą kartę w swoim komputerze.
Czyli potrzebuję... A masz taki zasilacz?
Takiego nie mam, mam zasilacz konkurencji AX 1600i. Natomiast faktycznie to jest problem duży, żeby podłączyć inaczej.
A, okej.
Albo wykorzystać te dwa złącza, albo wykorzystać te PCI tradycyjne.
No. Okej, kumam.
Bo niekiedy trzeba podłączyć 8 aż pojedynczych.
Wiem, jeżeli masz przejściówki.
No są jaja z tym, także no szacun, szacun, bo dwójki się przydadzą. Jest.
Także to dobra robota.
Dobra robota.
Good job. To tyle o zasilaczach. Zobaczymy, co pokażę nam dalej. Być może nic, a być może coś jeszcze. Tak jak podejrzewałem, będą też obudowy FSP. Nazwa, no trochę tego nie czaję. Kto to wymyślił? CF12 FAD, czy też FAD. Okej. Nie, obudowa jest bardzo ładna, podoba mi się, zobaczcie. Generalnie tak, obudowa, od razu mówię, nie będzie dostępna z wszystkimi tymi wentylatorami, które za chwilę zobaczycie, tylko jeden wyciągający. Natomiast wentylatory są tak, połączone przewodami, ale w środku, tego nie widać. Można na nich zobaczyć, jakie są obroty. Tutaj to będzie widać i tutaj na dole obudowy mamy sterowanie. Czyli tak, możemy sobie zmieniać, zobaczcie, ja sobie kręcę i zmieniam sobie kolory podświetlenia. Jak wcisnę, to to się zmienia szybciej, wolniej i tak dalej. Także mamy pełne RGB, czy też ARGB, pojedyncze kolory. Tutaj możemy sobie to wyłączyć, jeżeli komuś to przeszkadza. Aczkolwiek jeżeli ktoś kupuje taką obudowę, to nie sądzę, żeby RGB wyłączał. A tu mamy po prostu regulację szybkości obrotowej tych śmigieł. Panele szklane oczywiście, bo tak, obudowa zasysa. No właśnie, teraz dobre pytanie, czy zasysa, czy to są wentylatory z odwróconym przepływem powietrza, czy też nie. Tego się nie dopytałem. No ale mamy je na boku, na dole. I teraz kolejne pytanie. Jak te na dole zaciągają powietrze, skoro one są tak dość wysoko, widzicie, tutaj na tej piwnicy takiej umieszczone. No czuć tam, że coś ciągnie, nie? Czujesz, Kuba? Ale
Tutaj też ciągną. Nie.
nie.
Wypychają.
Co?
No powiem tak, takie ciekawe contraption, no zobaczymy. Cena tej obudowy to podobno 170 dolarów, niewiele niby, ale pamiętajcie, że w komplecie będzie jeden wentylator, także resztę trzeba będzie dokupić. No zobaczymy, być może wyślą to na testy, będzie to dostępne też w Europie, z tego co mi tutaj mówił przedstawiciel marki. Wygląd fajny, jak będzie z temperaturami, z kulturą pracy, no to wiadomo, to jest dość istotne, o tym się dowiemy dopiero jak będą wysyłane sample. Tutaj kolejna ciekawa obudowa typu akwarium, ale zobaczcie, że panel jest zaokrąglony i to jest jeden kawałek. W jednym kawałeczku. Obudowa przychodzi z czterema wentylatorami, czyli 3 na boku, jeden na tyle i ma kosztować 125 dolków. Także no plus oczywiście nasze podatki, tak? Ale fajnie to wygląda, powiem wam szczerze, całkiem zgrabnie. Ta jest kompatybilna z tymi wszystkimi systemami BTF, Stealth i no i zapomniałem, Project Zero od MSI. Natomiast druga, która, uwaga, tak jak ją widzicie, znaczy oczywiście bez płyty, bez karty i tak dalej, ale z wentylatorami, z tym wszystkim 65 dolarów. No kurde, byłem w szoku, powiem szczerze. Tutaj już nie mamy jednolitego panelu, no oczywiście to wiadomo, tutaj pewnie to podnosi koszty, tak? Tu mamy dwa panele, czyli osobny ten przedni, też zaokrąglony i osobny boczny. Ale mamy raz, dwa, trzy, pięć, sześć wentylatorów w komplecie. Za 65 dolarów. Także naprawdę powiem wam sztosik. I no, nazwa to samo, moim zdaniem w Europie nie bardzo się przyjmie. Kuba, pokaż. S380WA. No dziwne mają te nazwy, ale być może
Nazwy brzmią bardziej jak takie nazwy robocze, nie?
nazwy robocze, takie fabryczne, wiecie o co chodzi, nie? Nie, ale Kuba, co sądzisz? Moim zdaniem fajna jest, nie? I za 65 dolarów z wentylatorami sztos. Moim zdaniem sztos. Kolejna obudowa, tym razem od XPG, słuchajcie, też dość ciekawa, bo zobaczcie, mamy panel ze szkła, to nie jest pleksa na pewno, wygięty. Nazwa to Invader X Pro, największa obudowa jaką mają. Podobno karty, jakie wam się zmieszczą, to 460 mm. Nie wiadomo, ile będzie miała wentylatorów w komplecie, bo tutaj jeszcze nie ma finalnego projektu, nie ma finalnego produktu, który będzie w sprzedaży. Jak będzie, to sampla mam dostać na testy. Standard płyt, jaki będzie wspierała poza tymi zwykłymi, to BTF od Asusa, czyli na razie nie ma info o MSI Zero, czy też o Stealthie, ale na pewno rozmawiałem, wiem, że z Asusem i taki standard będzie wspierany. Także ten standard, jak widzicie, się bardzo szybko rozwija. A mówiliście, że tak szybko to nic się nie stanie. Tutaj możecie sobie jakieś tam filmiki, gify i loga swoje wrzucać, pewnie zdjęcia też. No i pewnie gdzieś tam za pomocą jakiegoś przewodu USB wewnętrznego 2.0 można sobie to synchronizować z hubu info na przykład i wyświetlać sobie temperaturki. Także całkiem spoko. Do ilu wentylatorów już nie pamiętam, ale chyba do... Zaraz policzymy. 3, 6, 9, 11. 11 wentyli max wejdzie. Oczywiście nic na górę, no bo wiadoma sprawa, że mamy szkło.
No okej.
Jarek, ty się na tym nie znasz.
Ponieważ ja się na tym nie znam, a Piotrek trochę się tym kręci, to może tutaj oddamy Piotrkowi głos. Generalnie prototyp, na razie prototyp od XPG. Konsolka do grania oparta na AMD Phoenix APU.
Powiem tak, tak, prawdopodobnie jest to najmocniejsza APU Phoenixa w tej najmocniejszej wersji, 28 albo 30-watowej.
No.
Na razie, z tego co widzę, no jest to dosyć budżetowe wykonanie, jeżeli chodzi o budowę, przy czym to też daje uczucie lekkości. Joye
Ale to może być, wiesz, tylko prototyp, chodzi o kształt.
Oczywiście, że tak. Natomiast sam kształt sprawia, że konsola dobrze leży w dłoniach. Sam sobie zaraz sprawdzisz.
Dobra.
Są bardzo podobne odczucia jak do Rogalika. Jest na pewno duża, to czuć. Co do tego przekręcanego ekranu, czy do podnoszonego tak naprawdę ekranu.
A, don't shake. Don't shake it.
Sorry. Więc no, straciłem wenę. Co do tego wychylonego ekranu, prawdę mówiąc, nie wiem, czy jest to dobre rozwiązanie. Wolę inne, te na przykład co są w Ayaneo, dotyczące na przykład klapki poruszającej się, aczkolwiek jest to jakiś wybór przy tym typie sprzętu, gdzie po prostu nie ma tego ekranu, który mógłby pracować w inny sposób. Ekran całkiem ciekawy. O, spadłem. Jest ok, dla mnie jest ok. Pierwsze wrażenia są ok, natomiast mówię, ta jakość wykonania nie jest jakaś szalona.
No i obraz rozumiem, że idzie przez USB-C, no na tym się trochę znam. No, na ekran, na wiesz, na monitor. Dzisiaj jesteśmy na Fraktalu, właśnie czekamy na wjazd, na które piętro?
88.
Ale to nie jest takie proste, bo najpierw musimy pojechać na 40, potem 60, a potem 88. Jest z nami tutaj tak: Kamil, Ada, no i z masło. Także zobaczymy, co nam dzisiaj Fraktal pokaże. Dobra, idziemy. No to teraz mogę Wam pokazać, co tutaj było prezentowane. Czyli tak, obudowa Mini ITX Era 2 z drzewem, z panelem z drzewa, czy też z drewna, powinien powiedzieć, na topie. Cała budowa jest zintegrowana. Także ściągamy ją za pomocą dosłownie jednego przycisku. Kamil, wciskaj. Tu, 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 tu. Tu masz.
To trzeba wysunąć.
Ale nie wysuniesz tego, bo masz porty powpinane.
Jak? No filtr tam schodzi tylko.
A, nie tak, nie zdejmujesz, czekaj, bo są
Ale filtr chcesz wyciągnąć?
No chciałem zobaczyć ten filtr i chciałem zobaczyć, czy faktycznie się tak łatwo podnosi, ale jest tak
Chyba się nie da.
Ale będziesz portami zrobiony, nie
zablokowane chyba, żeby się nie dało jeszcze.
Nie, no ale jak? Przecież to tylko...
wyciągniesz tego.
Jak to nie? Przecież to schodzi tylko, schodzi sama obudowa.
Nie, bo tutaj też jest ta część, nie?
To jest to też ci zejdzie.
A, ramka.
Bo to jest unibody.
Dobra,
I to jest tak zablokowane chyba teraz, żeby właśnie żaden baran tego nie zrobił.
racja. Okej, udało mi się wejść do pokoju obok, gdzie nie ma nikogo. Pani z Fraktala mi tutaj, że tak powiem, pokazała tą miejscówę. Chciałem wam pokazać ten fotel, ja już odwracam.
O, proszę bardzo, ten jasny, to jest akurat wersja siatka, czyli mesh. Dostępny będzie w kolorze czarnym również, no i jest ta wersja pełna. Powiem Wam, fotel sztosik, naprawdę sztosik, jakość wykonania mega fajna. Bałem się tutaj o te krawędzie, że one będą uwierały, ale raz, że są miękkie, a dwa, że nie przeszkadzają mi. Siedzisko można wysunąć sobie, czyli do przodu, do tyłu. Także też fajne, szerokie. Jakość wykonania spoko, regulacji cała masa. Ja poprosiłem o sampla tego fotela, podobno nie będzie ich dużo, nie wiem jaki dostanę na testy. Znaczy na testy, no to nie będą testy, ja zrobię Wam vloga po prostu i ten fotel pokażę, bo ja sam chciałbym go mieć właśnie dla siebie. Ja fotele gamingowe to wiecie, nie uważam foteli gamingowych takich typowych, a ten jest taki gamingowy ergo, co mi bardzo pasuje. Oczywiście wolę czarny, bo biały to zaraz uświnie. No i dobra, to mamy te słuchaweczki, a wiecie, że na słuchawkach się zbytnio nie znam, ale one pewnie są wysyłane w pakiecie krzesło plus słuchawki, bo to jest jak gdyby taki no experience gamingowy, że tak się wyrażę. Słuchawki Wam po prostu pokażę i powiem, jakie są moje odczucia na ich temat, dźwięki i wygoda, bo wiecie, ja nie jestem tutaj w te klocki dobry. Także fajna sprawa, że możemy sobie tutaj bezprzewodowo ładować na magnesik, elegancko. Bardzo miękkie pady, bardzo miękkie. Zobacz, to jest memory foam, czyli ta pianka z pamięcią. No i tak zakładałem je na chwilę, było wygodnie, no ale wiecie, jak to jest ze słuchawkami. Trzeba je założyć na dłużej i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Nic więcej tu nie ma. Podobają mi się, to ja może przekręcę sobie tutaj na mnie teraz. Podobają mi się te dwie obudowy Mini TX, mianowicie Era 2. Fajnie, że ten cały panel z niej schodzi. Po prostu tam się odbezpiecza filtr na spodzie obudowy. Zresztą tam zainstalowane są już fabrycznie dwa wentylatory 120 mm i możemy całą obudowę zdjąć. Na górze jest drewno, sorry. No i druga ten mut, też całkiem ciekawa. Taka wysoka, jeden wentylator 180 mm, także mamy taki komin. I też całkiem pojemna się wydaje jak na mini TX-a. Także obudowy pewnie będę testował, ale kupię już w końcu sobie jakąś platformę pod testy mini TX-a, dlatego że no do tej pory nie miałem jak tego zrobić i to były tylko prezentacje tych skrzynek, a teraz chciałem zrobić faktycznie jakieś tam testy, żeby pokazać, jak wyglądają temperatury i tak dalej, i tak dalej. Także no tyle z Fraktala, także trzymajcie się, pozdro, hej.